Z dzisiejszej Ewangelii, a jest to Ewangelia według świętego Jana, czternasty rozdział, wersety sześć do czternastu. Jezus odpowiedział Tomaszowi: Ja jestem drogą i prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Gdybyście mnie poznali, znalibyście i Ojca. Ale teraz już Go znacie i zobaczyliście. Rzekł do niego Filip: Panie, pokaż nam Ojca, a to nam wystarczy. Odpowiedział mu Jezus: Filipie, tak długo jestem z wami, a jeszcze mnie nie poznałeś? Kto mnie widzi, widzi także i Ojca. Dlaczego więc mówisz, pokaż nam Ojca? Czy nie wierzysz, że ja jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie? Słów tych, które wam mówię, nie wypowiadam od siebie. To Ojciec, który trwa we mnie. On sam dokonuje tych dzieł. Wierzcie mi, że ja jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie. Jeżeli zaś nie wierzycie, wierzcie przynajmniej ze względu na same dzieła. Zaprawdę powiadam wam, kto we mnie wierzy, będzie także dokonywał tych dzieł, których ja dokonuję, a nawet większe od tych uczyni, bo ja idę do Ojca. A o cokolwiek prosić będziecie w imię moje, to uczynię, aby Ojciec był otoczony chwałą w Synu. O cokolwiek prosić mnie będziecie w imię moje, ja to spełnię. To dość długi fragment, ale to jest fragment, który pokazuje nam to, że Bóg chce objawiać się nam w Jezusie. Kiedy dotykamy Jezusa jako zmartwychwstałego Pana, kiedy patrzymy na Jezusa jako na wcielonego Boga, wcielone Słowo przedwiecznego Boga, to w Nim widzimy obraz Ojca, w Nim widzimy cień Ojca, w Nim widzimy Ojca, który przez Jezusa objawia nam siebie. I to objawienie jest objawieniem pełnym mocy, jest objawieniem pełnym majestatu, ale to jest też objawienie ukryte, ukryte przed tymi, którzy są zamknięci, którzy nie chcą go odkrywać. I myślę sobie, że potrzeba pokory w sercu, aby umieć odkryć Jezusa, a przez Jezusa odkryć Ojca. I Jezus mówi o dziełach, które On wykonuje, ale też zapowiada, że my będziemy wykonywać większe dzieła niż On, dlatego że On idzie do Ojca. I myślę sobie, że te wielkie dzieła, które się dzieją, to nie tylko cuda i znaki i coś takiego, co, co jest bardzo spektakularne, ale te wielkie dzieła to jest po prostu wierność Bogu. To jest po prostu trwanie przy Nim i posłuszeństwo temu, co Bóg dla nas przygotował jako dobre dzieła do wypełnienia i to posłuszeństwo temu, co Bóg w nas i przez nas chce dokonać.
I Jezus pokazuje też, co jest celem tych, tych dzieł i tego objawienia chwały Bożej. To jest właśnie to, by Ojciec był otoczony chwałą w Synu. I wszystko to, w czym dokonujemy Bożych dzieł, prowadzi do tego, by Ojciec odebrał chwałę w Synu. I myślę sobie, że kiedy patrzymy na Jezusa, który wstąpił w niebo i zasiadł po prawicy Boga, to właśnie tam widzimy Ojca, który odbiera chwałę w Synu i Syna, który czci swego Ojca. I potrzebujemy odkryć właśnie pełnię tego daru, którym jest uczestnictwo w chwale Ojca Niebieskiego, ale też którym jest to życie dla Bożej chwały i przyniesienie, przynoszenie tej chwały Jemu, czego i wam, i sobie w tym czasie życzę. Dziękuję.